Bardzo lubię pewne poczucie bezpieczeństwa, które daje mi możliwość odpowiadania na to pytanie już od ponad roku, praktycznie na każdym wywiadzie i na każdej konferencji prasowej. I też mogę zaświadczyć przez to o mojej niezmienności poglądów i stabilności, bo zawsze udzielam tej samej odpowiedzi, panu też jej udzielę. O tym, czy będzie jedna lista, czy dwie listy, czy więcej list, zdecydujemy w odpowiednim momencie przed wyborami. Zrobienie dzisiaj albo pół roku temu jednej listy, albo dwóch list i położenie na stole taktyki wyborczej oznaczałoby potężną szansę na rozbicie jakiejkolwiek bloku koalicji, zanim dojechalibyśmy w ogóle do otwarcia kampanii wyborczej w sposób formalny, do lata przyszłego roku. Więc to nastąpi, znaczy ta decyzja taktyczna nastąpi. Jeżeli pan mnie pyta kiedy, to ja bym powiedział, że na początku przyszłego roku. Dzisiaj jesteśmy w rozmowach różny, na różnym szczeblu. My jako liderzy kontaktujemy się ze sobą non-stop. W, jesteśmy w pracach nad Paktem Senackim mocno zaawansowani i też pracuję, co podkreślam, o czym się nie mówi, powołany przez nas taki konwent w przewodniczących kół i klubów w parlamencie. Razem przygotowujemy się do posiedzeń, rozmawiamy o tym, co można by było zmienić, a więc takie zalążki pracy już są wykonane. Natomiast jeżeli pan mnie pyta dzisiaj o szansę, nie bawię się w astrologię polityczną. Nie wiem, jakie są. Wiem, że rzeczywistość jest bardzo zmienna. Interesuje się pan polityką zawodowo, więc wie pan, że na przykład od kilku dni w Warszawie jest, krąży informacja o tym, że być może PiS idzie w stronę wariantu wyrzucamy Ziobrę i zostajemy rządem mniejszościowym. Wyrzucamy Ziobrę, bierzemy pieniądze z K P O i próbujemy wygasić Sejm, spotykać się na posiedzeniach, nie wiem, dwa albo trzy razy w roku, rządzić wszystko, jeżeli mogę tak powiedzieć, rządem mniejszościowym i dojechać w ten sposób do wyborów. Są dzisiaj różne warianty. Chodzi znowu wariant, że a może PiS jednak spróbuje zrobić te wybory na wiosnę, wziąć pieniądze z K P O i rzutem na taśmę na wiosnę zorganizować wybory. Nie zajmujmy się tym. Dzisiaj budujmy struktury, budujmy poczucie nadziei w ludziach i bądźmy gotowi na każdy wariant, który może przynieść rzeczywistość.